Witam was, jest niedzielny poranek, a ja jestem ArtystaPisarz i wracamy do tej przeklętej piramidy. W dzisiejszym odcinku rozwiążą się wszystkie wasze pytania, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie fabuły tej gry, kim jest Nostradamus, dlaczego ryżokitowcy nas ścigają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście poza jednym pytaniem, czy Kretes uratuje swój makaron. Bo na to pytanie niestety w tej części nie ma odpowiedzi. No dobrze, w ostatnim odcinku panicznie skończyłem w tej piramidzie i nie wiedziałem, co dalej robić i w ogóle się pogubiłem strasznie i był płacz i zgrzytanie zębów.
W ciemności.
Ym...
Coś się tu czai w ciemności.
I przez osiem minut chodziłem i błąkałem się po tej piramidzie i gadałem jakieś głupoty, dlatego to przewinąłem na szybko. Ym... A teraz musimy to zrobić na logikę.
Ja mógłbym tak łazić i łazić.
Kretes, prawda, tutaj już panikuje ze strachu, biedaczysko.
La, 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 la.
Tu już oczywiście wszędzie byliśmy w poprzednim odcinku, ale ja tego nie przeszedłem. I to nas zaprowadzi do pustego przejścia, ale...
Jesteś odważny?
Ale to nie jest istotne, ponieważ yy, pozwoli nam to zrozumieć, gdzie mamy dojść. A mamy dojść tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Ja tu wszystko widzę, ja wszystko ogarniam. Tylko mam nadzieję, że to nas nie zaprowadzi do jakiegoś po prostu dna, dna, yy, den, dna den. Jest jedno dno, kilka den, nie? Czy dnów? Den. Wydaje mi się, że den. Dno den w takim wypadku będzie, a nie dno dnów. Hmm. Kwestie lingwistyczne. Tutaj. O nie, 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 nie. Tutaj. A żeby dojść tutaj, musimy dojść na przykład... Yy, to tu, tutaj to nie ma sensu. Gdzieś tutaj. Albo tutaj. Aby wejść tutaj, musimy wejść tutaj, aby wejść tutaj, musimy wejść tutaj. Aby wejść tutaj, musimy wejść. Boże, to się robi coraz bardziej skomplikowane.
Wcale się nie boję.
Ale tutaj już chyba byliśmy, nie? Znaczy, jak nie byliśmy, to będziemy. O, tutaj. Nie, nie tutaj.
No, no.
A powiedzmy, co się stanie, jak wejdę tutaj.
Nie boję się.
Bo ja pamiętam, że tu gdzieś było przejście tam. Yy, to nie jest tu, gdzie się chcieliśmy dostać, nie? Nie. Ale zaraz, bo może nas to zaprowadzi tam. Tak, zaprowadzi nas to tam, gdzie chcemy być. Czyli dobrze, nie jest źle. Mm. Ten odcinek może być krótszy niż yy, pozostałe, bo tu już dużo tej gry nie zostało tak naprawdę. Ale jakby co, to wstawię z innej serii następny odcinek już. Ci, którzy oglądają na bieżąco, się pewnie zastanawiają. O, jesteśmy tu, gdzie chcieliśmy być, jaka to może być seria. I my gdzie chcieliśmy zejść? Tutaj chcieliśmy wejść. Dobra, no i czy to było takie trudne?
Ja mógłbym tak łazić i łazić.
Będzie cenzura. Znowu użyłem swojego nazwiska. Ja muszę przestać mówić do siebie per panie i nazwisko.
Zwłaszcza, że tak samo mówię do swojego taty. Jaki to ma sens, nie wiem. Tutaj spokojnie, nie jest źle. Wygraliśmy. A to dopiero trzy minuty nagrania. Później już dużo nie będzie. Ym, pyk. Py- O, i to jest ostateczne zejście. Już tutaj, prawda, koło y, grobu, dla którego była zrobiona ta piramida niby, ale to była tylko przykrywka po to, żeby zrobić tutaj.
Ty się boisz? Bo, bo ja nie.
Uwaga, w tej komnacie poznacie wszystkie odpowiedzi. Zapraszam was do siedziby kultu Ibisa.
Wcale się nie boję.
Reksio i Kretes przycupnęli w cieniu masywnej kolumny. Kawałek dalej toczył się tajemny rytuał kultu Ibisa.
O, wielki Ibisie, uracz mądrością twoje sługi.
Uracz, uracz.
Jaki cel ma sobie obrać kult Ibisa?
Obrać, obrać.
Jakie zasady mają nam przyświecać?
Przyświecać, przyświecać.
Nagle po drugiej stronie komnaty coś się poruszyło.
Patrz tam, tam, przy półkach z księgami, z zwojami i papierosami.
Ej, Trampek! Zobaczcie tu! Bierzemy!
Ja! Zobaczmy, czy nas babci nie robił w trąbę.
W nogi! Do leja!
Ce? Normalnie zwędzili księgę na naszych oczach. Tak jest, oddajemy księgę i znikamy stąd.
Jak długo mamy czekać na twój znak, Ibisie?
Zwróćcie uwagę na ryty na tutaj, yy, na przykład sofa.
Czekać, czekać.
Jak długo mamy czekać na twój znak, Ibisie?
Nie widzą nas. Elementy skradankowe, proszę.
Czekać.
Kładziemy.
Ostrożnie Reksio odstawił księgę na półkę.
Uff, udało się. A teraz na paluszkach do leja i już nas tu nie ma.
I teraz będzie najważniejszy moment dla fabuły tej gry. Jeżeli nie zrozumieliście tego, co się tutaj działo, to wam zaraz to wytłumaczę, ale najpierw musimy zrobić coś takiego.
I już, kiedy wydawało się, że nasi bohaterowie umkną z Egiptu niepostrzeżenie...
O, sierota ze mnie.
Co to? Kto to?
Jacyś dwaj stłukli posąg Ibisa.
To znak, znak od Ibisa.
O matku, spadajmy.
Ibis chce, żebyśmy zajęli się ściganiem wandali,
Piętnowaniem braku kultury.
kultury i uprzejmości.
Dziękujemy ci, Ibisie, za tę wizję.
Tak jest. Powołajmy zakon.
Zakon ryżokitowców.
Pokażemy światu, co znaczy uprzejmość.
Wszystko jest rozwiązane. Czyli tak, ryżokitowcy właśnie dlatego ścigali Reksie Kretesa, że stłukli ten pomnik kilkaset tysięcy lat temu. Nie no, kilka tysięcy lat temu w sumie. Tak od tego Egiptu, to, znaczy od tego średniowiecza to mogło być cztery tysiące lat. Maksymalnie.
Przeprosić? Lepiej czym prędzej zwiewajmy stąd, nim znowu nas zakują w dyby. A, rozumiem. Ty to jesteś bystry. E, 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 szanowni panowie.
Ja wam dam szanownych panów!
Mistrzu, uprzejmość przede wszystkim. W, w imieniu swoim i dzielnego psa Reksia chciałbym was serdecznie przeprosić za wyrządzoną szkodę.
O!
Jest nam niezmiernie przykro z powodu mojej niezgrabności w ruchach. Mam nadzieję, że wasz posąg da się skleić.
O! Skleić!
Jednocześnie gorąco namawiam was, żebyście rzeczywiście pracowali na rzecz krzewienia uprzejmości i kultury osobistej. Jeno bez przesady.
Pięknie powiedziane.
To znak!
Znak od Ibisa!
Kretesie, Reksiu, przeprosiny przyjęte. Zapamiętamy was na zawsze jako proroków uprzejmości.
Wiwat!
No i tak oto dzielny pies Reksio zmienił bieg historii. Wystarczyło ich przeprosić, żeby po prostu yy, nie ten, nie ścigali ich przez cztery tysiące lat. Jaki wniosek jest z tej gry? Przepraszajcie ludzi za to, co im zrobiliście. Mądra rzecz w sumie.
A, a teraz żegnajcie.
Miłej podróży.
Powodzenia!
Wehikuł zanurzył się w strumieniach czasu.
Reksiu! Reksiu, to było genialne! Po prostu przeprosić ich, nim jeszcze się na nas uwzięli. Dziwnie się to tak czasem układa w życiu. Jedno małe przepraszam i cała historia zmienia obrót. Ostrożnie!
O co chodziło tam z tymi małymi kretami? O ile pamiętacie z samego początku, to były te wnuki Reksia w alternatywnej przyszłości, czyli chodzi o to, zdradzę wam już całą fabułę, że wnuki Reksia cofnęli się do przeszłości za pomocą niedziałającego, znaczy działającego w sumie wehikułu czasu, który stał w piwnicy Kretesa, bo Kretes zapomniał, że go ma.
No, ciekawy jestem, co teraz zastaniemy w średniowieczu. Hopla!
I...
Ale kto to byli ci czterej kretyni?
No właśnie.
Jacyś bandyci czasu? Hm? Cztery małe krety? Nie sądzę.
Yy, no i potem się jeszcze wyjaśni, co robili dalej. Najpierw się cofnęli, prawda, do Egiptu, żeby ten...
No nie wierzę.
Żeby ukraść tę księgę, bo nie wiem, jakim cudem się dowiedzieli, że księga pochodzi z Egiptu. Yy, czyli ten magiczny, ten, ten, ten cały album to jest egipski starożytny artefakt, teleport do przenoszenia ludzi między naszym światem a światem czarów, czyli Egipcjanie skubani znali się na czarach.
Ostrożnie! Oj, no. No, czas po raz ostatni odwiedzić średniowiecze.
No właśnie.
No jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić, czy się nam powiodło. Idziemy prosto do siedziby zakonu ryżokitowców.
A nie, przypomniało mi się, że ta gra ma jeszcze długie zakończenie, więc to będzie odcinek normalnej długości. Ale i tak postaram się wstawić yy, z innej serii po tym. Dobra, wchodzimy do środka głównym wejściem.
Wstrzymując oddech, Reksio i Kretes wkroczyli do siedziby zakonu ryżokitowców.
Stój! Kto idzie?
U matku.
To oni wrócili!
Sto lat! Sto lat!
Niech żyją! Niech żyją! Wiwat Reksio i Kretes! Prorocy uprzejmości! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam!
Uff, ale się przestraszyłem.
Dzięki wam zrozumieliśmy, na czym polega uprzejmość i dobre wychowanie.
A także doceniliśmy znaczenie kleju.
Od tysiącleci my, zakon ryżokitowców, głosimy dobre słowo i walczymy z chamstwem. Oraz sklejamy różne rzeczy.
Wszystko dzięki wam. Dzięki temu, że pokazaliście nam właściwą drogę.
Proszę bardzo, zawsze do usług.
Powiedział, proszę bardzo.
Wow!
Mistrz uprzejmości.
Wzajemnym uprzejmościom nie było końca. Wreszcie stojący dotąd na uboczu Nostradamus dał Reksiowi znak.
Czekam na was przy leju.
Dobry jest w zmienianiu głosów skubany. Dobra. Eee, to jest główny hol siedziby Ryżokitowców, jest impreza, wszyscy się bawią, prawda? Ale my musimy już iść. Cześć Robercie, cześć Haroldzie, cześć Ryżokitowcy.
No, ryżokitowcy, żegnajcie!
Żegnajcie.
Udanej podróży.
Dzięki.
Moje gratulacje, udało się wam.
O, i teraz wszystko będzie dobrze, tak? Wrócę do mojej Molly i, i w ogóle.
Myślę, że tak, Kretesie. No, ruszajmy.
Le- lecisz z nami?
Tak.
I to nie odmieni naszej historii?
Eee, nie.
No i wchodzimy przez te drzwi. Czyli już wszystkie wejścia mamy obcykane. Nostradamus rusza z nami. Do przyszłości.
Reksio uruchomił wehikuł i nasi bohaterowie, tym razem we trójkę, zasiedli na sofie czasu.
Ósma trzydzieści po południu, w drogę! Posuń się trochę, Nostradamusie.
Kretesie, czy możesz zabrać łapkę?
Się będą wykłócać.
O matku, co to było?
Nie wiem właśnie dlaczego są takie dziwne rzeczy w tym zegarze czasu, ale co tam.
No nie wierzę, dziab... Trochę się nieswojo czuję. Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
To jest mechanizm dużo potężniejszy niż wszystkie komputery, jakie kiedykolwiek słyszeliśmy, więc...
No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Swoją drogą słyszałem, że według ostatnich wyliczeń tam supernaukowców z jakiegoś tam uniwersytetu w dwa tysiące czterdziestym piątym ludzie będą drugą najinteligentniejszą rasą na Ziemi.
No dobra, dobra, posuwam. No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Niestety po komputerach.
No nie wierzę, dziabnęła mnie wielka kukuła.
Bo póki co najszybsze komputery, przynajmniej mam takie dane gdzieś mniej więcej z dwa tysiące siódmego roku, czyli już trochę przestarzałe, najszybsze komputery wykonują jakiś bilion operacji na sekundę, podczas gdy nasz mózg wykonuje dziesięć bilionów, czyli są tak z dziesięć razy wolniejsze od naszego mózgu.
Auć! Auć!
Ale do dwa tysiące czterdziestego szóstego mają znacznie przyspieszyć, więc
Nostradamusie, dlaczego ty jesteś taki tajemniczy?
Obawiam się, że to tajemnica.
yy, możemy być niewolnikami już wtedy komputerów i będzie
Mi nie powie.
Właśnie tobie głównie nie mogę tego powiedzieć.
strasznie. Chyba że takich zaprogramujemy, że nie będą
Dlaczego?
Bo dostanę lanie.
mogli nam nic zrobić.
Jakie lanie?
To tajemnica.
Prawa robotyki, prawda? Mm, no i prawda, słynne zerowe prawo robotyki. Że robot może robić wszystko, byleby tylko nie dopuścić do zniszczenia ludzkości.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
A już prawie byliśmy, a jak ja nie lubię tego momentu, to jest najwięcej tych różnych udziwnień przy samej przyszłości.
No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Może im ten, im późniejsze czasy, tym zegar musi, wymaga y, bardziej zaawansowanych mechanizmów do tego, żeby je obsługiwać.
No nie wierzę. Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
Nie wiem, nie mam pojęcia jak to działa, szczerze powiedziawszy. I dlaczego właściwie zegar czasu, a nie na przykład, nie wiem, jakiś
No nie...
I tak oto dzielna <clears throat> trójka dotarła do przyszłości.
tunel czasoprzestrzenny.
Wkrótce miało się okazać, czy do świetlanej.
Narrator wie.
Świetlanej! Hurra!
Ale jest ładny ten widoczek.
No i deszcz nie pada.
Normalnie wyciąć Nostradamusa i Reksia i Kretesa i zrobić sobie screena.
Super!
No, moi drodzy, pora się nam rozstać.
Jak to? Ja, jak już tu jestem, to chętnie bym zobaczył, czy jednak nie skończyłem jako stary, zgrzybiały babcie.
E, e. Zapewniam cię, babciu, <clears throat> zapewniam cię, Kretesie, że nie. No może trochę.
Kto to się zaśmiał?
Zdawało ci się, w każdym razie nie powinieneś spotykać się z samym sobą w przyszłości.
No dobra.
A więc żegnajcie, przyjaciele.
Dziękujemy za wszystko. Za, zaraz, a na którą godzinę mamy nastawić wehikuł, żeby wrócić do domu? Do naszych czasów.
Mmm, tego jednego niestety nie wiem, gdzieś między siódmą a ósmą wieczorem.
O matku. No dobra, żegnaj. Nastawiłem siódmą trzydzieści. No najwyżej jeszcze raz się cofniemy. W końcu trafimy do domu.
Ałała!
No, Kretesie, mów, bo ty masz jeszcze coś do powiedzenia ciekawego.
Ostrożnie! Ładne imię, Nostradamus, tylko trochę długie. Jak będę kiedyś miał dzieci, albo raczej wnuki, to je tak nazwę. Nie, o, na, na przykład nos, nosek, y, tra, trampek, <laughs> albo da, da, Dantek. Dziewczynka? Y, mus, y, mu, mus, y, musia. Y, albo y, muszka. No nie wierzę.
A propos, y, słuchajcie, słyszałem, że według oryginalnej, według encyklopedii Reksia, że je, Reksio posługuje się w języku chauchaskim.
Auć!
Nie mam pojęcia, co to za język, ale y, większość, większość y, psów się nim ponoć posługuje.
Mam wrażenie, że lecimy troszkę za daleko. Oj, zarysowaliśmy lakierkę na spychu.
Kurna mać, nie idzie mi. A, bo to są te trzy pod rząd.
No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
To jest strasznie nieprecyzyjne, mówię wam. Ja biorę do góry, a on leci z pięć metrów. Podczas gdy chcę milimetr ledwie. O nie, nie lubię tego miejsca. Tak, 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 tak.
O matku, co to było?
Jest zapis, jest zapis!
No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Teraz już z górki, tu już jest wyjście.
Ałała!
Pamiętacie, że nie tak wyglądało wyjście, z którego przylecieliśmy? A no właśnie. To jest ważny moment. A ja was zostawiam sam na sam z zakończeniem.
Reksio i Kretes dotarli do wylotu tunelu.
Czyżby to już koniec przygody?
Zapytał retorycznie Kretes. Wkrótce miało się to okazać.
A jednak udało się! Jesteśmy w domu! Zobacz, jest i nasz drogi kogut. Hej, kogucie, ty nasz wynalazco! <laughs> Wróciliśmy, udało się!
He? Guten Morgen! Jestem Herr Finderan. Chyba bierzecie mnie za ko, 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 kogoś innego.
No nie, nie wygłupiaj się, ty stary kapłonie, przecież to ja, Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Hmm, miło mi was po poznać.
Co się tu dzieje? Który to wiek?
Jak to, kto, kto, który? Wspaniały wiek dziewiętnasty. Złota era wynalazku kuków.
Że co? Ojej, Reksiu, chyba wylądowaliśmy za wcześnie.
A teraz uwaga! Podziwiajcie!
O nie! Nasz wehikuł!
Su sukces, sukces! Lokomotywa działa! Muszę natychmiast zadepepeszować do kapitana Nemo!
Nasz wehikuł rozbity w drzazgi! Coś ty narobił, Herfinderze! O matku, matku, matku! Czy kiedykolwiek uda nam się wrócić do domu?
Czy Reksiowi i Kretesowi kiedykolwiek uda się wrócić do domu? Gdzie jest Nemo? Gdzie jest kapitan Nemo? Tego dowiecie się z piątej części przygód Reksia pod tytułem Reksio i kapitan Nemo!
Jeśli kiedykolwiek powstanie.
Powstała.
Oj, oj, chyba przysnąłem.
Nie szkodzi, babciu.
No, no więc podsumowując, utknęliśmy z Reksiem w dziewiętnastym wieku.
Aha.
No, no więc zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić dalej.
Babciu, my już jesteśmy zmęczeni.
No, chyba pójdziemy spać.
Dobrze, kochani.
A powiedz jeszcze, babciu, ten Nostradamus to jaki on był?
Straszny był. Ot jaki był. Bestia z piekła rodem. Umarlibyście ze strachu, gdybyście go zobaczyli.
Z piekła rodem, tak?
No, dobranoc, Kretesie.
Kto to powiedział?
Jestem Nostradamus. To ja was wezwałem. A teraz żegnajcie.
No, chyba pójdziemy spać.
Spokojnie.
I to już koniec. Jak widać, okazało się, że nie było żadnego Nostradamusa. Byli to Nosek, Dantek, Trampek i Muszka w przebraniu. Co? Którzy zbudowali wehikuł na podstawie relacji babcia, tej co była na początku naszej opowieści. Eee, I sami cofnęli się w czasie, eee, ukradli księgę w Egipcie, a potem utknęli w średniowieczu, bo im się zepsuł wehikuł. Chyba. Strasznie to to skomplikowane i w sumie bez sensu. Powinno się mnie zwolnić. Na szczęście i tak nikt tu pewnie nie dotarł. A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humor... A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humorystycznymi wpadkami z planu.
<laughs> Kocham tę postać. Normalnie ją kocham.
I akcja!
A się pośmiejemy teraz.
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
Wiesz, że one podobno wszystko żarą jak leci? Trawy, krety, psy, to stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną?
No nie.
No, amatorzy.
No to klops!
I tak oto dzięki odwadze Reksia i Kretesa dinozaury mylnie przez tego drugiego nazywane dinożarłami uniknęły potężnej katastrofy.
No właśnie. Ale jakiej właściwie katastrofy?
Katastrofy spowodowanej upadkiem na powierzchnię starokretońskiego pojazdu kosmicznego.
O matku, już wiem, co to tak mrygało. Kontrolka paliwa. Aaaa, ja nie chcę umierać! Nie chcę umierać! No szczególnie, że formalnie się jeszcze nie urodziłem. Aaaa!
I akcja!
O! Nasi starzy przyjaciele teraz wystąpią. Ich też uwielbiam.
O, a jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem. Mm. Mm. A czego się spodziewałeś? Hiszpańskiej inkwizycji? <laughs>
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. <laughs>
No chyba.
No, to wystąpiliśmy. <laughs>
Jezu, no nie, nie. Niech to się już wreszcie skończy, bo już naprawdę.
Bo nie miałeś nakleić wąsy.
Członkowie kretyńskiego ruchu oporu. Vive la Resistance. Normalni geniusze to są.
No to klops.
O, to też jest dobre. Też nasi starzy znajomi.
I już, kiedy wydawało się, że nasi bohaterowie umkną z Egiptu niepostrzeżenie...
Za mało mi płacą.
Kto to? Kto to?
Jakiś dwaj stłukli posąg Ibisa.
To znak, znak od Ibisa.
Podążajmy za znakiem!
Sami przyznacie, że to jest jednak świetne. Jeszcze, jeszcze jedno będzie. Tekst, który przynajmniej w gronie moich znajomych, jak byliśmy dziećmi, przeszedł do legendy.
I poszło!
Zamieniam się w słuch. Zrobię wszystko, żeby nie zostać samotnym zdziadziałym kapciem.
Musicie wyruszyć do starożytnego Egiptu, dotrzeć do tajnego kultu Ibisa. Musicie oddać im pewien szczególny przedmiot. I to oddać tak, żeby nie zauważyli, że kiedykolwiek zniknął.
Aha, a, a jaki to przedmiot?
Ten przedmiot.
Trzy, dwa, jeden.
O matku, skąd to masz?
E, przerywam ten program, bo stał się wyjątkowo głupi. <laughs> Tak, to było bardzo śmieszne. <laughs> Się uśmiałem. Często pytacie nas Państwo w listach, jak powstają gry z Reksiem. Postanowiliśmy uchylić nieco rąbka tajemnicy. W ramach dodatków specjalnych D V D i takich tam popularnych różnych, prezentujemy dokument o tym, jak nagrywamy głos Kreta Kretesa. Ale dopiero po reklamach. Co?
No dobra, mamy tu reklamy różnych gier, prawda, z Reksiem i nie tylko. Eee, jakimś Bolkiem i Lolkiem, czy czymś w tym stylu.
Znowu ja, dzień dobry.
Ale krótkie.
Witam po reklamach. A oto obiecany materiał. Się żegnam i zapraszam na projekcję.
Dobra, i to jest takie miejsce, w którym będzie powtarzane losowe dialogi Kretesa przez nieskończoność po prostu czasu.
Musimy przemknąć się do leja podziemia.
A ja mogę się trochę jeszcze wygadać na ten temat.
Jest blisko.
Yy, czyli zakończyliśmy Reksia i Wehikuł Czasu tak naprawdę. Yy, odcinek jest normalnej długości.
No i nie umarłem. Na szczęście.
Yy, niedługo oczywiście zaczynamy ostatnią już piątą część przygód Reksia.
Bierzemy amonita.
To będzie Reksio i Kapitan Nemo.
E, witaj, kocie.
Yy, ona jest chyba najdłuższa z wszystkich.
Jesteś kotem, tak?
Yy, tak więc, nie wiem, z trzydzieści odcinków będzie w sumie.
Biały kwadrat.
Yy, no i co? Rozwiązała się tajemnica tak naprawdę, to Nosek, Trantek, Dampek i Muszka to byli Nostradamus, którzy po prostu utknęli w średniowieczu i dlatego potrzebna by, była im pomoc Reksia i Kretesa.
Kogoś mi ten twórca przypomina. Hmm. Burektor Mateusz. Nie, nie. Ferment kot?
A ta cała scena z ryżokitowcami to był lekki przekręt tak naprawdę.
No jakiś taki znajomy.
I tylko tu po to, żeby mogli im pomóc. O, patrzcie, mamy złotą płytę z soundtracku z Reksia i Czarodziei.
Nadal się pali.
No i dobra, co?
Ty to potrafisz, Reksiu.
W takim, w takim kontekście wszystkie sprawy zostały rozwiązane. Ja się żegnam z wami. Pokój nad Izraelem.
Dobra, starczy tak.